Szanowni Państwo, jestem mile zaskoczony akumulatorami Autopart Galaxy Gold dwa, szczególnie ich wagą. Zaraz tutaj pokażę i porównam z jednym z lepszych akumulatorów, jakim jest Banner. Na przykład weź, weźmy tutaj, jaki mamy najbliżej? Najbliżej mamy sześćdziesiątkę dwójkę. Najpierw Bannera. Waga piętnaście kilogramów. Odkładamy. Autopart. Prawie piętnaście i trzy kilograma. Dalej. Teraz mamy, będziemy tu mieli czterdziestka siódemka, waży jedenaście i siedem. Odkładamy. Teraz Banner jedenaście i sześć. Dalej pięćdziesiątka. Banner dwanaście i pół. dwanaście i pół. Odkładamy. Teraz bierzemy Autoparta dwanaście dziewięć. To, co jeszcze możemy sprawdzić, to, to jeszcze możemy sprawdzić y, y, prąd, fazowany prąd rozruchowy. I teraz weźmy na przykład tutaj, a inaczej. No i mamy standardowy, kwasowy E N. Tych E N-ów ma czterysta osiemdziesiąt, by się zgadzało. pięćset trzydzieści pięć i rezystancja pięć czterdzieści trzy miliohmów. Dobra, pięćset czterdzieści pięć. Teraz w takim razie może sprawdźmy, jakie parametry ma Banner.
Ok. N. Banner ma czterysta pięćdziesiąt. czterysta osiemdziesiąt dwa. Rezystancja sześćset dwa milioma. Akurat tutaj siedemdziesiątek nie mogę porównać, bo jeżeli chodzi o Autoparta Golda, wszystkie siedemdziesiątki w ostatnim czasie mi poszły. Jakoś klienci, klienci dostrzegają, yy, dostrzegają coś w polskich akumulatorach i zaczynają je częściej yy, kupować. Trochę jednego żałuję, że yy, więcej tych nie kupiłem akumulatorów to, yy, Galaxy Gold, yy, z uwagi na to, że cały czas ceny idą do góry. Tutaj producent chwali się, że akumulatory Galaxy Gold są przystosowane do wymagającej pracy, zasilania dużej ilości odbiorników, krótkie trasy, płyty wykonane w trójwymiarze celem zachowania lepszej przyczepności masy czynnej, elektrody dodatnie ze specjalną kompozycją masy czynnej i z membraną semisyntetyczną. Tutaj takim pozytywną rzeczą jest również, również dostęp do korków. Tutaj są pod naklejkami. Magiczne oczko. W fabryce byłem akurat Autopartu. Ogólnie, ogólnie fajne jest to, że zamiast ludzi pracują automaty. To raz. Po drugie, jest właściwa kontrola jakości w toku produkcji. To było na tyle, na tyle taki szybki filmik. Tutaj takie może jeszcze podsumowanie. Często klienci pytają o akumulatory produkowane w Hiszpanii, w Czechach, ale może się okazać, że polski produkt też nie jest zły. Dziękuję, pozdrawiam.